Witam. Ostatnio duże zainteresowanie wymianą zbiorników. E, ludzie pytają o koszt legalizacji zbiorników oraz wymiany na nowy i pokazuję, o co w tym wszystkim chodzi. Po lewej stronie mamy nowy zbiornik, po prawej używany. Dziesięcioletnia homologacja już się skończyła. Klient odwiedził stację legalizacji zbiorników w Krakowie. Tu nie będziemy zdradzać szczegółów, trzeba sobie znaleźć na internecie. Zbiornik wydaje się być ładny, piękny. Oczywiście homologacja nie została przedłużona. Już pokazujemy dlaczego. A to jest powód negatywnego badania, oczywiście za które klient musi zapłacić trzysta złotych. Skończyło się to wymianą zbiornika na nowy, koszt siedemset złotych, czyli całość tysiąc złotych. Także decyzja należy do klienta, jeśli ktoś jest pewny zbiornika i wie, że on jest w stanie, jak widać na przykładzie nowego, idealnym, można te trzysta złotych zaryzykować. Także to by było na tyle. I zapraszam na wymianę zbiornika na nowy. Dzięki.